Ale elo, cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Minecraft Survival i wiecie co?
Ej, stary, my kogoś.
Znaleźliśmy portal do okresu. I w ogóle mamy dużo fajnych itów.
O, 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 o,
Ej! A, rzuciłeś mi.
o, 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 o.
I zbieraj irona też. No, co ty robisz? XD.
Śpiewam piosenkę zwycięstwa. Śpiewam piosenkę zwycięstwa.
Ej, wiesz, że tu mogą być diaksy?
O, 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 o.
To jest kordy... Ej, na tym poziomie, gdzie ja jestem, tu mogą być diaksy. Będę robił inteligentne tunele.
O, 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 e, o.
No cicho, Jezu, nie udawaj dziwnego. Chorego psychicznie.
Kolejny emerald!
No weź nie krzycz! To są tylko emeraldy, no e!
O, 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 e, o, o, o. Nie mogę się powstrzymać, stary.
Możesz tak nie robić, bo to mnie trochę wkurza, a tym bardziej psuje odcinek.
Okej, to wyproszę wszystkich, co teraz oglądają.
Dajcie łapkę w górę, żeby wyleczyć raka RTS-a.
O, a, o, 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 o.
O nie, palę się!
A nie!
Jestem w lawie! Ej, ziomek. Mam dwa emeraldy i palę się w lawie.
To.
Co robić?
Kurde, co się... Skopiuj! Skopiuj serwer.
Skopiować? Ale ja się palę.
No, skopiuj.
I ja zapisałem to. O, będę kopiował ciągle. Zmień nazwę zapisu, kopiuj i zapisany. Okej. Kurde.
Ja nie mogę.
Ja walę, ja walę. Co robić? Co? Jak myślisz? Mam mało HP.
Czekaj, co jeszcze może poradzić? Samouczek muszę zapisać.
Mamy...
Skopiuj!
No tak, ja kopiuję i będziemy mieli ciągle jakieś szanse.
Skopiować chyba. Kurde, jeszcze na live.
To jest odcinek. Dobra, ja robię tego. Próbę. Wydostania się. Okej, uwaga, robię próbę. Come on, come on, come on.
Proszę, żeby to nic się nie stało, proszę.
Zginąłem.
Nie!
Ale czekaj, ale czekaj.
Nie!
I mamy jeszcze kilka prób. Mamy jeszcze kilka prób.
A bo ty kopiujesz?
Come on! No tak, kopiuję i będę miał ciągle jakieś próby.
Proszę, żeby to się udało, proszę.
Come on.
Proszę, proszę, proszę. Proszę.
No come on, come on. Nie, nie uda się, wiesz dlaczego? Bo ja mam 1, 2,5 serduszka. Kurde, ale dobra, ale jest dobrze. Mamy dużo irona, kurde. Ja walę.
Przepadło wszystko. Ej, to weź mnie tam zapro i może ja wszystkie itemy swoje odzyskam.
Ej, może coś tam właśnie, może coś tam będzie. Szybko, szybko, szybko. Ej. Zapraszam. No tak, ty tam jesteś w tym cave'ie. Ty jesteś w cave'ie. I mamy jeszcze szansę. Kurde, jaka adrenalina. Szybko, szybko, szybko.
Szybko, szybko, przed Maciek, szybko.
Kurde, ale ja nie mam mapy.
Ej, ustaw na dwóch, nie? Ja ci dam mapę, spokojnie.
A gdzie? Ale nie mamy mapy. Ja nie mam mapy.
Dobra, gdzie są ity?
Bierz tam.
Chyba nie ma.
Są.
Przepadły.
Szukaj ich, są tam przy lawie.
Przy lawie?
Na pewno są.
Stary, chyba nie widzę. Nie, przepadły. Przepadły.
Może nie widzisz.
Ja. Ile ty miałeś emeraldów?
Dwa.
Widzisz, tak czasami jest, stary.
Ale dobra, spoko.
Za to jeszcze mam jednego emeralda. Ej, mam jednego emeralda.
No, mamy dwa emeraldy. Ale w skrzyni mamy jeszcze, ale spoko, mamy w skrzynce. Ale teraz mamy mało irona. Zbieraj dużo irona. Dużo.
Ja mam 8.
Ale zbieraj dużo irona, nie?
Kurde, nie no, Maciek. Tak przechlapać to nie no. Ja się mogę.
Ale dobra, spoko.
Spokojnie, spokojnie. Wszystko będzie dobrze, tylko bez paniki. Wszystko będzie dobrze. No jak taki <laughs> lekarz.
Ale dużo irona zbieraj, dużo, dużo, nie?
Wszystko. Ty też masz skrzynię iron. O kurde, szkielet.
Albo nie.
Szkoda, że nie miałeś wiaderka z wodą, to by cię tak uratowało, że nie wiem co.
No, tutaj były wiaderka. Zaraz. Co ja miałem wziąć? A, drewno. A, w sumie mamy nawet tabliczki, to super.
To ja ci dałem, no.
Bez kitu, kurde.
Zbierać chcesz złoto?
No.
Nie! Wpadłem do lawy!
Przeżyj to.
Nie przeżyłem.
Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie.
To jest tylko dziwny sen. To jest tylko dziwny sen.
Nie, czekaj, czekaj, nie, nie, czy ja nagrywam, czy się coś się...
To jest sen.
Czekaj, czy ja właśnie, nie, czy się... Coś ci się Przespijmy się i wszystko będzie dobrze, bo to jest jakiś sen.
Tak, to jest tylko sen.
No, to jest tylko sen. To jest jakiś sen, to jest sen. To jest tylko...
To nieprawda.
Masz i ty?
To jest nieprawda.
Nie.
Nie mam.
Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Wiesz co, ja będę walił głową w ścianę.
Ja też. <laughs> Dlaczego?
Ja walę. Ej, idziemy od razu do cave'a zbierać iron.
Dobra.
Musimy mieć jak najprędzej iron. Iron. XD. Arion. Ale... Kurde.
Ej, stary, ważniejsze jest to, że żyjemy. Najważniejsze jest to.
Znaczy zginęliśmy.
No. Nie jest ważne to, że straciliśmy emeraldy, straciliśmy kilofy. Najważniejsze jest to, że mamy jeszcze coś. I to coś nam może się przydać.
Mamy iron.
I zobacz, jak się umiera. Ja się nie poddaję. Zobacz, nie? Patrz. Ja idę, jak ginę w lawie, idę szybko do tej cave'a, sprawdzam, są ity. I jednego ita nie ma, zabrakło. I patrzę, jest it, jeden it jest, nie?
Ja jestem w jakimś cave'ie i zbieram iron. Ale kurde, co to miało być? Czemu ja to w ogóle ironowym kopię? Czy tamten? To jest jakaś drama na YouTube.
Sen, to jest sen, to jest sen.
Ja po prostu...
A po co ty tu nagrywałeś, stary?
Chciałem nagrać fajną scenkę i w ogóle, nie? Że jej, patrzcie, jakie to jest super, ale...
No. I nagle bum, umieracie.
I to takie, patrzcie, jakie fajne, zrobiliśmy takie rzeczy, a tu takie, a tu lol. Giniemy. O, jakie fajne itki. Ja tutaj jakby co już trochę z ironem jadę.
Z koksem?
No.
Sen.
O, widzę cię.
To jest Jezu.
E, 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 O. O.
To przez twoją tą piosenkę, tą co mówiłeś. O, A, I. Tą taką piosenkę, to przez to.
E, E, O, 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 E, O, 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 E, O.
No właśnie przez to. To właśnie przez to. I znowu zginiemy.
Przez to.
Cicho. No przez tą piosenkę. Ej, chyba jakiś spawner tu jest. Ej, to jest jakiś spawner chyba. Słyszysz? Tyle zombie.
No.
Ej, spawner mamy.
Słyszałem.
Spawner! To gdzieś tu. Iron, u.
Cool.
Ej, chodź. Ej, mam tu coś.
Ej, coś mam małego zombiaka.
Wiem, gdzie też słyszę. Ej, słyszałeś to?
Spawner! To jest spawner gdzieś.
Mówię! Ej, słyszałeś coś jakby jakiś mechanizm zrobił coś.
No, słyszałem.
Jakby coś miało wylecieć, ale nie wyleciało. Bo nic tam nie było włożone. A ja widzę tutaj tylko dużo, bardzo dużo irona.
Zbieraj ten iron.
No zbieram, zbieram. Właśnie się przyda. Wiesz, ile mam irona? 34.
Mam! Mam ten spawner, jest!
Jezus, ogarnij się. Nie ma żadnego... No cicho! Jezu! Cię wywalę z TS-a. To jest creeper. Naprawdę cię wywalę z TS-a zaraz. Wybuchu.
O! Jedno HP!
To dobrze. O, jest! Jest! Dobrze, super.
Weź.
W końcu się uspokoiłeś. Biorę twoje ity i...
Nigdy się nie
Ej! Jest dobrze, jest dobrze. O nie, są dwa zombiaki, to już nie jest dobrze. Kurde.
Papa, jest dobrze.
Dwa małe zombiaki.
Jest dobrze, nie jest dobrze.
Jest, jest! Nie wejdą tu. Ej, chodź do mnie, chodź do mnie.
Idę, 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 idę.
Musisz do mnie przyjść. Mam twoje ity. Mam twoje ity, mam twoje ity. Dam ci trochę. Dam ci miecz i dwóch zabijemy. Chodź, chodź, chodź. Rzuciłem ci tu miecz.
Idę.
Chodź do góry, do góry, na górę, na... Myślałem, że zginąłeś. Na górę, na górę.
Jezu, na górę chodź.
Aha, na górę? Jesteś na górze.
Nie, nie, powtarzam tyle razy. Na górę, na górę, na górę, chodź, na górę. A ty dopiero... Aha, na górę mam iść.
<laughs>
Ej, no ty, co ty tam robisz? Masz... Ty nie umiesz wchodzić. Zrzucam ci miecz. Chodź.
Tylko miecz!
Atakujemy te zombiaki. No czekaj!
Tylko miecz!
A są tutaj zombie, baby zombie. Atakuj, atakuj.
Pomagam?
A, one na mnie się wzięły. Zabiję jednego. Chodź, bierz ity, bierz ity.
Ja też.
Tu masz. Chodź!
Ej, daj mi coś do jedzenia.
No, masz tu ity! Nie gadaj.
Zapal pochodnie.
Mam je. Ej, niszczę spawner.
Spawner.
Spawner niszczę, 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 niszczę. Zniszczyłem spawner.
Poczekaj, ej, tam ja. Ile zombie! I po co ty to zrobiłeś, stary?
Wchodź, pomóż, pomóż, wchodź do mnie.
Ja też mam tutaj przeciwnika.
Mamy to, mamy to, mamy to! Co w skrzyni?
Dobra.
A, jakieś beznadziejne itemy. Jakie to jest głupie, Jezu. W ogóle się nie opłacało ginąć. Dla takich beznadziejnych hitków. Ja. Tyle afery, tyle ginięcia dla takich hitów.
<laughs>
Tracenie emeraldów, żelaza, irona.
Kilofa, a mam tu.
Ja walę. Czy się nie opłaca? A właśnie, są dwa komentarze. Zobaczmy jakie. Jakieś komentarze. Te komentarze to są jakieś... Ja idę już do domku. Jakby co.
Ja zbieram iron.
Ale co ty robisz? Ej, ale ja nie mam mapy i nie wiem gdzie iść. Wywalam cię z TS-a, nie, wywalam cię, kurde. Impreza. Wyrzuć. Jeszcze raz tylko tak zrobisz, to cię wywalam z TS-a. Ostatni raz jak tak zrobisz. Oj, mu napisał jeszcze. To mnie wkurza.
O ja, utknąłem w cave'ie. O kurde, creeper.
Śmiejesz się tylko dlatego, że byłeś w kewie. I bardzo dobrze, że zginąłeś. I teraz ja ci nie pomogę, nie? Sam tam idziesz. Ja sobie tak ginął. Nie będziesz mi nic brał, jeżeli zobaczę... Ja teraz idę do domu, jeżeli zobaczę jakieś opróżnione skrzynki przez ciebie, to...
To banuję cię na tym serwerze i będę robił tą serię z Areszem. Albo sam.
A reszta kupa. Ten, no ja z nim mam sojusz, nie, i on mnie zabija.
No, ale... I co z tego? Można zdradzać kolegów, tak na przykład jak ja zdradzam.
I co Kogo?
Ja zdradzam kolegów. Ja mówię, ej, sojusz, sojusz, a potem gincie. No ej, ja nie mam mapy i nie wiem, gdzie ja mam iść.
Ja też.
No to po co? Ja walę. No nie wierzę. Nie dość, że się śmiejesz. A tam jest ta góra, Jezu. Będziemy musieli jak najszybciej zrobić mapę, tylko jak się robi zegar. Zegar, wiesz. Kompas znaczy.
O kurde, uderzyłem niechcący psa.
Ja walę.
No co?
Nie no, idziesz do cave'u, giniesz, idziesz do cave'u, giniesz, idziesz do cave'u, giniesz. Ja idę do cave'u, ginę, ja idę do cave'u, giniesz. Jeszcze zabił ty przez wilka. <laughs> Jakim ty nubem jesteś strasznym. Niby 60% całego Minecrafta, ale nawet przed wilkiem nie potrafi uciec.
No bo mieczyka nie miałem i w ogóle miałem 3 gutki.
To po co teraz tam idziesz? Po co tam idziesz teraz? Gdzie? Właśnie, gdzie ty idziesz w ogóle?
Przygoda.
W przygodę. Dobra, to ja... To nigdy nie wracaj, nie? Czemu ten widz ciągle pisze jakieś g, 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 oim, oim, Oskar, wim, wry, wry i... <laughs> Jezus, to jest jak taki małolatek pisze, nie wiem, jakieś rzeczy.
<laughs> Wioska!
Takie coś. Jeszcze bardziej głośniej.
No okej.
Jak jeszcze głośniej krzykniesz, to ci naprawdę wywalę. Nie będzie już tak kolorowo. Głosujcie, czy chcecie mieć, żebym nagrywał to z tym, z RTS-em, czy sam, czy z Areszem. Głosujcie.
A ten, który pisze to on napisze to. Brr, brr, brr.
O kurde, tam jest szkielet i ten. No to myślę, że to może być na tyle z tego odcinka. Trzymajcie się do kolejnego odcinka. Elo, elo. Odcinek bez RTS-a i to nie jest live.